Nasz kochany magazyn, to dzięki nim mieliśmy dzisiaj wodę, wszystkie materiały na polu. Oni ciężko pracowali, tu chłopcy, dziewczęta bez dwóch zdań nosili. Dziękujemy wam. Słuchajcie, to ja jeszcze w międzyczasie powiem o jednej służbie, którą dzisiaj bardzo, bardzo często wymieniamy. Oni nie przechodzą przez rybę, bo cały czas pracują. Więc zróbmy dla nich brawa. Namiot info z guby, słuchajcie! Info z guby, oni tam na końcu pola do teraz cały czas ciężko pracują, nie mogą być tu z nami pod rybą, ale kochamy was! Powiedział Pan, jeżeli czynicie, co przykazałem wam, jesteście przyjaciółmi, powiedział Pan. Oho.
Bóg nie zostawił nas samych, wychodzi nam na spotkanie. Chrystusie Ojciec,
Słuchajcie, jeszcze grupa,
objawił nam swoją miłość.
jeszcze zagubiona mała grupka harcerzy, służba wewnętrzna, dziękujemy. Sebastian. Słuchajcie, od lat zaprzyjaźniona z nami nasi wielcy, serdeczni przyjaciele, Agencja Ochrony Pewność, dziękujemy wam bardzo. Praca z wami to wielka przyjemność i zaszczyt. Dziękujemy, że nas tak wspomagacie każdego roku. Pozdrawiamy i czekamy na was zawsze. Tu są dla was zawsze drzwi otwarte. Czyli wiecznie. Hej! Wszyscy? Słuchajcie, kolejna służba medyczna. Absolutni zawodowcy, chodźcie na kładach. Górskie Lotnicze Pogotowie Ratunkowe!
Wzięliście sobie symbole?
Słuchajcie, a teraz biegnie kto? Ochrona! I Seba podnosi nogę. Strzelcy, ochrona! Wszyscy fantastyczni wolontariusze. I Angela się gdzieś tam zapląta. Piotrek.
Słuchajcie, trzeba jeszcze powiedzieć. Słuchajcie, cała grupa liturgii z Basią na czele, naszą koordynatorką. Basia, jak nie pójdziesz, to cię wrzucimy na rybę na górę.
To będziesz znowu koordynatorem.
Nie. <laughs> A wesoło, słuchajcie, zróbcie, ale wezmą rozbieg, zróbcie brawa dla naszej liturgii!
A ojciec przechodził?
Słuchajcie, jeszcze trzeba powiedzieć, że tą przepiękną scenografię na rybie zrobiła grupa młodych architektów pod kierownictwem profesora Jędrzeja Stępaka, naszego brata kochanego. Ewa Wnękowska, Jakub Pawlak, Marcin Gędzikiewicz oraz Kamil Wnuk. Wielkie brawa dla nich również.
Cieszcie nawrócenie!
Słuchajcie, jeszcze akustycy, którzy tam pracują, panowie od telebimów, cała scena, brawa dla nich. Bez nich to by się nie udało. Oświetlenie elektrycy. A teraz jeszcze jest kilku panów, którzy powinni przebiec przez rybę. Seba! Fradek, Nosek i Bartek! Idźcie, idźcie. Wszyscy chcemy zobaczyć, jak biegniecie. O, bo wy ciągle jeździcie autami po polu. Proszę, przebiegamy, przebiegamy. O, bo zawołam Sebę. Słuchajcie, ojciec idzie z wami. Słuchajcie, to są... Co ja będę gadał, kto to jest, wy wiecie. Wy wiecie. Słuchajcie, tu jest jeszcze koordynator ratowników medycznych, Krzysiu. Znamy się ze szkoły medycznej, słuchajcie, wielkie brawa.
Uwaga, uwaga! Fotografowie na start, fotografowie na start, fotografowie!
Dziękujemy wam bardzo. Pędzel, pędzel!
Tak, brawa dla Pędzel i Bogdan. Uwaga!
Bogdan ponoć dobrze biega! No to teraz poszła informacja, kto chce, to może zacząć sprzątać, a jeżeli jesteśmy przy sprzątaniu, to jeszcze trzeba podziękować wielkimi brawami, chyba tu z nami ich nie ma, bo już są na polu. Anioły porządku, dziękujemy za ten